Jak widzicie, idę za ciosem i w międzyczasie byłem na Karate Kid. I ja jestem, powiedzieć, że wielkim fanem Karate Kid to jest deczko niedopowiedzenie, bo ja <laughs> paradoksalnie jestem fanem Cobra Kai. Oglądałem oczywiście, że Karate Kid za dzieciaka, też La Russo, też bodajże Hilary Swank tam grała właśnie główną rolę w tych kolejnych częściach. I to były takie filmy, wiecie, no oglądało się, bo się oglądało, tak? Bo się lali po mordeczkach, to tamto fajne. Aż przyszło Cobra Kai, które wywróciło trochę stolik, bo mamy tych starych, nazwijmy to roboczo, mistrzów, czyli rywali, czyli Daniela La Russo i Johnny'ego. I totalnie jakby odwróconą historię, wiecie. La Russo, jak zaczynaliśmy go oglądać, był z takiej, powiedzmy, biednej rodziny, to może nie do końca. Tam tata nie żył, no nie przelewało się, ale może nie tego. Za to Johnny miał wszystko. No i mamy odwrót o 180 stopni. Johnny w sumie nie ma nic i mieszka gdzieś tam w jakiejś melinie, wiecznie chleje browar. Za to La Russo rozkręcił świetną sieć salonów samochodowych i po prostu odnosi sukces. I mega mi się spodobał ten koncept, że ten Johnny uczy tego Miguela tego karate, bo dostał wciry od kogoś tam, a koniec końców zakłada Cobra Kai, na co się odpala La Russo, który zakłada Miyagi-Do. Oni tam ze sobą walczą, godzą się tego. Mega przyjemnie mi się to oglądało. Nieważne, że to nie jest odkrywcze tego. Bardzo przyjemnie mi się to oglądało. Oczywiście im dalej w las, tym było trochę gorzej, ale <clears throat> z drugiej strony mieliśmy coraz więcej nostalgii, bo był i Johnny Silver, i Chris, więc naprawdę te wszystkie stare postaci z tych pierwszych Karate Kid się tu pojawiły i to budowało swego rodzaju klimat. Ja wielkim fanem Cobra Kai jestem. Naprawdę uwielbiam tą serię na Netflixie. Fajnie, że Netflix to przejął i dokończył, bo pamiętam, że to chyba nie Netflix zaczynał, ale on to kończył, więc w międzyczasie w 2010 dostaliśmy film Karate Kid, w którym był Jackie Chan i Jaden Smith. Nie porwał, no ale to było takie moim zdaniem trochę przegięcie pałki pod tytułem weźmiemy znaną markę i nagle wrzucimy kogoś niezwiązanego z tym brandem i nazwiemy to Karate Kid. Wiecie, nie lubimy takich akcji, to nie jest kwestia tego, że ja w ogóle nie jest fanem tego, że będziemy brand i nagle wynosimy coś innego. No i mamy 2025 i ja przyznam się, nie śledziłem tego, nagle dostaję zwiastun Karate Kid Legendy. No, wiadomo, że trzeba iść. No i poszedłem i To jest film z cyklu będziesz go kochać albo nienawidzić. To jest tak przewidywalny do bólu film, z tak przewidywalną fabułą, z tak przewidywalną historią, że my ją widzieliśmy w Karate Kid, w Cobra Kai, w każdym innym filmie, gdzie chodziło o jakąś rywalizację nastolatków, że ten... To jest tak odtwórcze, że nieważne. Mamy tutaj Jackie Chana, mamy tutaj Ralpha Macchio, czyli La Russo wraca i na końcu pojawia się nawet William Zabka. Więc znowuż bazujemy na tym faktycznie, powiedzmy, legendy. Jest nawet wzmianka o Miyagim, więc no dosłownie to kipi tym klimatem Karate Kid z Patem Moritą z 80. lat. Scenariusz jest dosłownie taki sam. Przyjeżdża gościu, nie do końca FIFA Rafa, poznaje fajną dziewczynę, która oczywiście dziwnym trafem jest związana z największym zabijaką w okolicy. On go wyzywa, tu go trenują, walczą, ten wygrywa. No po prostu zerżnięte to jest z pierwszego Karate Kid. Panie i panowie, no, wzięli kserokopiarkę, scenariusz, podmienili imiona, miejsca, trochę historii. 1 do 1 to jest Karate Kid. I wiecie co? Totalnie mi to nie przeszkadza. To się oglądało tak przyjemnie, tak miodnie. Papa mi się cieszyła cały film. Chociaż mówię, ani tu nie będzie wybitnego aktorstwa, ani tu nie jest odkrywcze. Po prostu papa się cieszyła, bo ja lubię Karate Kid. I Cobra Kai. I te klimaty mi leżą. I spełniało mi to po prostu czysty fun. Więc jeżeli i wam sprawia czysty fun taka rzecz, to śmiało iść. Albo poczekać, aż będzie na jakiś VOD. No bo to też nie jest film z gatunku muszę iść do kina, nie? Ani tam zbytnich efektów, ani jakichś tam audio, wizualnych uniesień nie będzie, więc możecie poczekać. Ale jeżeli macie Unlimited albo, nie wiem, za dużo biletów do kina, to śmiało idźcie, bo jeżeli jesteście tym pokoleniem, które Karate Kid i Cobra Kai uwielbiają i się na nim, na Karate Kid wychowało, dostaniecie to samo 30 lat później, 40 lat później i to nie ma w tym nic złego. I tyle. Cześć, pozdrawiam.